U sąsiadów. I to są chyba jedne z moich szklaneczek. Kurczę, porządnie, żeby się nie ruszało. Zaraz zobaczymy, chyba... O, piwne. Kurde, małe. Serio tu wejdzie całe piwo? Idealny na ten rozmiar. I łyskacze. Takie jednak <laughs> zamówiłam. <laughs> Już nie pamiętałam, powiem wam. Myślałam, że w końcu ostatecznie wybrałam te yy, gładkie, ale takie właśnie mi się bardziej kojarzą z, łysko, yy, z szklankami do whisky, dlatego takie zamówiłam. No, no ciężkie. Znaczy takie porządne. <laughs> Satrika everyone, witajcie kochani, przychodzę do Was z kolejnym unboxing z, <laughs> z Temu. E, właśnie przyszły mi kolejne rzeczy. To są wciąż te same zamówienia, e, co Wam już pokazywałam na rozliczeniu. Jedno jest nowe, które wciąż idzie, a, e, i to kupiłam we wrześniu, ale wszystko inne jest jeszcze z tego, co Wam pokazywałam rozrachunki w sierpniu. Dobra, są dwie paczki. Ta przyszła w dwóch częściach, więc pokażę Wam drugą, która jest moim większy, największym rozczarowaniem tych zakupów. A tu jest głównie dekoracje na Diwali. Diwali w tym roku jest bodajże pierwszego listopada, więc trochę taka data nie dla nas, ale będzie pewnie huczna impreza, bo tak zapowiadamy. To są takie banery po dwóch stronach drzwi. Ej, nawet fajnie to wygląda. Nie wiem jeszcze, gdzie to zawiesimy, ale wygląda tak trochę, nie wiem, z Chinami mi się kojarzy, <laughs> więc dosyć fajnie to wygląda. Miejmy nadzieję, że... Yy... Nie, no wygląda ok, tylko trzeba mieć to gdzie to zawiesić. Nie wiem, czy ja bym to wiesiała na zewnątrz. To było pokazane jako koło drzwi wyjściowych, żeby powiesić. Yy, wiecie, po dwóch stronach. Ale to przy tej pogodzie tutaj to strata. Raczej bym to powiesiła w środku, w domu. I tak pewnie zrobimy. Może tutaj przy salonie. Zobaczymy. Szybko staram się trochę to pokazać, bo mam pół godziny do wyjścia po dzieci, więc <laughs> chciałabym to pokazać. Tu jest powleczenie na poduszkę. Takie właśnie na Diwali. Fajne, nie? I materiał w sumie taki, taki sam jak przyszły te świąteczne. Yy, czy nie jakiś genialny, ale taki, no to Diwali to jest jeden dzień, więc w sumie jak to na tydzień wyłożę, to wiecie, nie trzeba jakiegoś mega, byleby fajnie wyglądało. Yy, tutaj jest Świecznik? No na świeczki. Takie. Tutaj kładziemy te, wiecie, małe białe <laughs> tea lightsy. Fajnie to wygląda. Tak mi się wydaje. Nie wiem. Mój mąż nic na ten temat nie wie, <laughs> bo się go nie pytam o zdanie. <laughs> Wiecie, to są dużo tych rzeczy, jak wpisujesz, to są też, wiecie, innych osób. <laughs> To jest też Happy Diwali, takie, wiecie, ale rozwieszenie, nie będę tego rozwalać, ale to jest taka, wiecie, jak macie Happy Birthday, tak samo jest właśnie to. I to będzie na pewno tutaj wisiało. No. I to chyba wszystko w tym pierwszym pudełeczku. Szybko poszło. <laughs> Nie, no fajne, to więcej zobaczycie, jak to rozłożę, no bo takie, wiecie. A to właśnie przed chwilą wyszło, co jest zachętą do tego e, filmiku, co pewnie będzie rozczarowaniem, bo druga część tej paczki, czy to tej paczki, e, kupiłam, no na zdjęcie wyglądało fajnie, wiecie, na kurtki, na buty, taki duży stelaż, no ale pokażę Wam za chwilę, co to było, bo nie, nie chcę sobie psuć humoru. Mhm. To jest drugie rozczarowanie, już widzę. Ej, to ja zamówiłam dwa razy to? Ej, ja tego nie zamawiałam. To nie jest moje zamówienie. Okej. Ej, to jest z mojego koszyka, ale... Hmm. Może darmowe były te prezenty, bo nie kojarzę. A tu jest pudełko na biżuterię do kuchni, żebym sobie trzymała, jak zdejmuję pierścionki do robienia, wiecie, yy, ciasta i tak dalej, nie? Za funciaka. Fajne. Prawda, myślałam, że będzie troszeczkę większe, ale to typowo na moją, wiecie, obrączkę, zaręczynowy i łańcuszek, który właśnie nie mam, bo ciągle zdejmuję, jak coś, wiecie, jak robię na ruki ciasto. Ale czekaj, zaraz wam pokażę, co mnie tak zszokowało, bo tutaj kupiłam... Aha. Ale czemu są trzy? Są kartki urodzinowe, ale nie kojarzę, żebym <laughs> zamawiała trzy. Takie... A nie, bo to nie jest kartka, to jest na tort, żeby wbić. Happy, bir- Happy birthday mom. To jest kartka, dobra, no to, to kupiłam, ale to tu musiało być dawno temu, już nie pamiętam, widzicie. Są trzy kartki. Znaczy dwie kartki i jedno takie na tort.
To jest sto świeczek yy, tych małych właśnie tea lightów, które zapakowane. Nie będę go roz-, otwierać. Zobaczymy, zostawimy to tak właśnie na to Diwali. To dołożę tutaj do kubki Diwali. Kurde, tak to jest, jak te zakupy przychodzą tak późno. To jest to, co mnie... Bo ja nie kojarzę, żebym to zamawiała. Totalnie nie kojarzę, żebym to zamawiała. Bo właśnie zamówiłam to drugie. Czemu to jest? Muszę zobaczyć w moich rachunkach, bo to jest totalne zszokowanie. A to? Ale nie ma tego, co na to czekam. Kurde. Powiem wam, że czasami jak otwieram te paczki z Temu, to czuję się jak osoba... Tu jest album na zdjęcia, ale też rozczarowanie, bo wielkość tego jest minimalna. Memory storage. <laughs> Ale to nie szkodzi. Coś tam się z tym zrobi, ale przyszło tak otwarte, <laughs> żeby się nie pogięło pewnie, ale no, to jest troszeczkę, troszeczkę nie to, co... Czy nie, myślałam, że jest trochę większe to. Bo ogólnie to miało być na Arwiego zdjęcia szkolne, które są rozmiaru takiego. No, ale mniejsza z tym, będzie na coś innego. Ale to, to ja nie kojarzę, żebym to w ogóle zamówiła, żebym to w ogóle oglądała. Dobra, nic więcej tu nie ma, więc się żegnam. Pokażę Wam jeszcze to największe rozczarowanie, które jest właśnie podobne do tego. Bo wiedziałam, że właśnie to tak będzie wyglądać, dlatego ja nawet tego nie klikłam. Nie wiem, dlaczego jeszcze różowe? Coś innego musiałam kliknąć. No nie wiem, no. Człowiek jest przemęczony. <laughs> Jak to wszystko robi. No w każdym bądź razie yy, to wszystko na teraz. Pokażę Wam jeszcze największe rozczarowanie. Typu oczekiwania, rzeczywistość. No, a to, to nie wiem. Muszę poczekać na mój dzień, bo jestem teraz rozczarowana. Ale na to, co czekam, to nie przyszło, więc no. Ja dużo tych pierdół kupuję. Ja już sobie powiedziałam nie. Już wolę jechać do sklepu, wydać więcej, bo tu w końcu wydam mniej. A tutaj, wiecie, wydaję mniej, ale kupuję takie rzeczy, że potem są rozczarowujące, więc robię sobie szlaban. Ale święta nadchodzą. <laughs> O Boże, ale to nie, to już w, w, muszę powiedzieć, że w sierpniu naprawdę przeszłam samą siebie. Za dużo tego pozamawiałam. Więc no, trzeba ukrócić. Wyszło dopiero osiem minut, jak o tym gadam, więc poczekamy na tą moją kolejną paczkę, którą tutaj zaraz Wam pokażę, jak przyjdzie. I to będzie jeden filmiku, bo szkoda słów.
Żeby nie było, mam nadzieję, że przyjdzie chlebak. <laughs> Więc y, zobaczymy, jak to będzie szło. Mówiłam. <laughs> Nie wiem. W każdym bądź razie sprawdzając to, dowiedziałam się, że mam jeszcze jedną paczkę. <laughs> I ją też sobie otworzymy. Musiałabym zrobić takie podsumowanie, co z tego, co kiedykolwiek z Temu kupiłam, jeszcze używam. <laughs> Ach, tu jest jeszcze jedno to na biżuterię. Stylowe to dobra rzecz. <laughs> Takie samo. Y, tu jest na dokumenty takie. Powiem wam, że dzisiaj byłam w Tesco i widziałam takie po, słuchajcie, cztery funty, a ja to kupiłam chyba tutaj za pięćdziesiąt p, więc jakby nie narzekać, to gdzieś tam dużo rzeczy bym straciła dodatkowo. A tu jest torba na dokumenty. Taka, żeby trzymać, wiecie, paszporty niby. Ale powiem wam, że już mnie rozczarowało. A nie jest na zamek. To jest na kod. <laughs> A la safe podróżny, słuchajcie. <laughs> Tylko że można sobie ją potem rozciąć, nie? Um, tutaj jest niby, że paszporty. Tutaj, że inne dokumenty. I tak o. No, ja to kupiłam z myślą, żeby trzymać tu właśnie tak. Można też, wiecie, wziąć. Się trzyma wszystkie dokumenty potrzebne i potem właśnie tak na jeden raz można wziąć. Tylko że to nie tylko ty musisz wziąć, wszyscy mogą wziąć. <laughs> Bo kod owszem jest, ale nawet nie wiem, jak się tutaj go... A, to kłódkę trzeba... Nie, aha, dobra, czekaj. Wkładasz te, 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 te. Zamek, nie? Tak? To się tak robi? Chyba jak są takie torby właśnie, to się tu wkłada, tu wkłada i, i tu się wkłada. To jak ja mam wiedzieć, jaki jest pin? To gdzieś powinno być napisane, nie? To tylko jest napisane, że to nie jest zabawka. <laughs> Dobra, nie wiem, czy będę to robić, bo jak... A nie, to można ustawić. Aha, dobra, przesunę. To zero zero będzie, tak? Tylko wtedy się rusza. No to złodzieje. <laughs> Pin do mojego sejfu jest zero zero zero. <laughs> Dobra, ja idę do szkoły. No pewnie użyjemy do czegoś. Tylko że to kosztowało chyba z trzy funty, więc trochę drogo. To trzy funty, to funta i to z pięćdziesiąt p. Ale ja mam to z punktów stałego klienta, słuchajcie, więc ta paczka chyba była cała za darmo, jak się nie mylę.
<laughs> No bo wydasz dwie, żeby dostać za darmo. To jest właśnie takie mylące, bo żeby dostać to za darmo, to trzeba codziennie kliknąć w link. Wtedy dostaję tam funta, trzy funty, cztery funty, zależy od dnia. No ale jak jesteś na tej aplikacji, to sobie zwiedzasz. I to mnie właśnie gubi. Że zamiast kliknąć tylko tą kasę, to ja tam jeszcze sobie właśnie coś zamawiam. Czekaj, bo nie mogę tego włożyć z powrotem. Dobra. No ale to jeszcze tak czekamy na chlebak. A jeszcze nie pokazałam rozczarowania, ale to później, bo muszę już iść. Miała być półka na buty do tego wieszak, nie? Do, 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 do. <laughs> Tu są części, a półki są takie w zasadzie materiałowe. Coś takiego jak to, tylko na większą skalę. To nie jest za bardzo wytrzymałe, ale ładnie wygląda jak na razie. To jest super. Mega mi się sprawdza do naleśników i nie tyle, w ogóle do dozowania oleju. A tu na razie sobie włożyłam tylko kolczyki, ale jest ok.
To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, pa!